Występki Saula i Achaba. Pierwszy król narodu izraelskiego wybrany został przez samego Boga, a jednak, ponieważ nie posiadał wspomnianego oka prawidłowego rozpoznania, całe jego ciało pozostawało w ciemności i utracił królewską koronę. Błędne i zgubne światło przywiodło go bowiem do mniemania, że ofiary przez niego składane będą milsze Bogu niż posłuszeństwo wobec rozkazów Samuela. To, co miało przejednać Boży majestat, stało się przyczyną jego większej zniewagi. Podobny brak w rozpoznaniu sprawił, że Achab, król izraelski, po podniesieniu z łaski Boga wspaniałego zwycięstwa, uznał, że lepiej będzie okazać miłosierdzie, aniżeli surowo wykonać okrutny, jak mu się wydawało, Boży wyrok. Myśl sprawiła, że ugiął się i krwawe zwycięstwo wolał zastąpić litością. Przez to nieroztropne miłosierdzie pogrążył się zupełnie w ciemnościach, skazując na nieodwołalną śmierć.